Proponowane nowe prawo wymagałoby, aby wszyscy właściciele kurczaków przydomowych w Wielkiej Brytanii zarejestrowali swoje ptaki w rządzie, rzekomo w celu zwalczania ptasiej grypy. Twierdzą, że ptasia grypa zabija zbyt wiele kurczaków w Wielkiej Brytanii. Mówi się nam, że jedynym sposobem rozwiązania problemu jest zmuszenie wszystkich Brytyjczyków do informowania rządu o tym, ile ptaków mają w danym momencie na swojej posiadłości. Rządy Anglii, Walii i Szkocji próbują nałożyć ten nowy wymóg rejestracji na swoich obywateli. Rejestracja kur w praktyce oznacza pozwolenie na posiadanie kur, a brak rejestracji sprawi, że posiadanie kur będzie przestępstwem. Nowe zasady miałyby zastosowanie do wszystkich hodowców ptaków, bez względu na to, ile ptaków posiadają, poinformował The Gateway Pundit w tej sprawie. Obecnie tylko osoby, które hodują pięćdziesiąt lub więcej ptaków, są do tego prawnie zobowiązane. Zgodnie z przepisami osoby, które hodują ptaki jako zwierzęta domowe lub do produkcji żywności, to jest jaj, również będą zmuszone do rejestracji. Niezastosowanie się do tego jest naruszeniem prawa. Byliby również zobowiązani do corocznej aktualizacji swoich danych. Daje do myślenia to, że identyczny przepis został wprowadzony w Polsce. Polacy mieli rejestrować nawet jedną kurę. Gdy zrobił się lekki szum wobec tego przepisu, złagodzono go i teraz rejestrować kury mają tylko ci, co odsprzedają jaja lub kury. Jeśli Polacy posiadają kury na własny użytek, to na razie nie muszą ich rejestrować, ale to się zmieni. To tylko kwestia czasu. Powolne wprowadzanie przepisów usypia czujność Polaków. Zastanówmy się, jakim cudem na ten sam pomysł wpadł rząd w Polsce i w Wielkiej Brytanii? Czasem rząd zasłania się wymogami unijnymi, ale Brytyjczycy nie podlegają prawom unijnym. Jestem pewien, że podobny przepis jest wprowadzany na całym świecie, ale robi się to po cichu. To znaczy, że ośrodek władzy wydający polecenia jest ponad Unią Europejską. Tajny i nielegalny rząd światowy wydaje rozkazy nie tylko polskiemu rządowi, ale nawet koronie brytyjskiej. W Księdze Objawienia ten rząd nazywany jest Wielką Nierządnicą lub Babilonem Wielkim, ale trafnym określeniem będzie też nazwa Sanhedryn. Pretekstem do rejestracji kur jest ptasia grypa, która dla ludzi nie jest groźna. Faktycznym powodem rejestracji jest możliwość szybkiej eliminacji przez ubój. W tym celu trzeba wiedzieć, gdzie szwadrony egzekucyjne mają się udać. Mając taki rejestr kur, można także zniechęcić ludzi do ich posiadania przez nakładanie opłat lub stawianie uciążliwych wymagań. Głównym celem jest likwidacja niezależnych źródeł żywności i uzależnienie ludzi od korporacyjnej żywności. Z ptasią grypą nie ma to nic wspólnego, to tylko pretekst dający pozory, że to ma sens i jest dobre, ale nie jest. Ptasia grypa zabija niewielki procent ptaków, a pozostałe nabywają odporności na tę chorobę, a nawet więcej. Produkują przeciwciała zapobiegające tej chorobie w jajach. To nie tylko wzmacnia odporność człowiek jedzącego te jaja, ale też prowadzi do powstania kolejnych kurczaków odpornych na ten rodzaj choroby.
Najwidoczniej komuś zależy na tym, by takich kur odpornych nie było, bo wówczas straszenie chorobą przestałoby mieć sens. Za dużo zainwestowano w tę chorobę. W jaki sposób rejestracja miałaby przeciwdziałać ptasiej grypie? Czy długopis lub zapis w komputerze ma moc wzmocnienia ptaków? Oczywiście, że nie, więc chodzi o to, by można było te ptaki zabić pod pretekstem ptasiej grypy. To jest jedyny sposób zwalczania ptasiej grypy. Zabija się ptaki, żeby zapobiec ich śmierci. Zabija się sto procent ptaków w promieniu kilkudziesięciu kilometrów, by zapobiegać chorobie, która może zabić około dziesięć procent ptaków. Te działania nie mają sensu, ale z jakiegoś powodu ludzie tego nie widzą. Po wprowadzeniu rejestracji kur ich posiadanie będzie podobne do posiadania broni, z obowiązkową rejestracją i surowymi karami za nieprzestrzeganie przepisów. Skoro rząd światowy, chcąc doprowadzić do głodu, walczy z posiadaniem kur, to jest to dla nas sygnał, że kury mogą pokrzyżować plany globalistów i uchronić ludzi przed głodem.